Dzień dobry wszystkim, którzy mnie słuchają, lub dobry wieczór. Z tej strony Beata Kozakiewicz. Mam tutaj coś specjalnego. Za chwilę poprowadzę taki proces, który nazwałam uwalnianiem pełni potencjału. Będzie to proces, od razu mówię, nie dla każdego. Jest to taki zabieg zdejmujący blokady z mózgu. Będzie przeprowadzany wręcz na otwartym mózgu. Dlatego jest on, mówię o tym już na wstępie, żeby w trakcie później ktoś nie był zdziwiony, że oczekuje pląsających jednorożców. Także tutaj będziemy robić zabieg. Jeżeli ktoś czuje, że jest do tego gotowy, bo trzeba do tego mieć taką postawę chcenia czegoś więcej i działania. Dobrze. Także ten zabieg po prostu przyszedł do mnie sam. Czuję ogromną potrzebę, by się z nim podzielić. Jeżeli uważasz, że jest dla ciebie, to zapraszam. Zaczynamy w takim razie. Usiądź, stój, albo po prostu rób coś, jeśli masz podzielną uwagę, podzielne postrzeganie i możesz równocześnie wizualizować. Nie krzyżuj proszę nóg, niech stoją stabilnie na podłodze. Oddychaj świadomie, poczuj powietrze w nozdrzach, to, które wpływa i to, które wypływa. Poczuj jego temperaturę. Skup uwagę na stopach, ich kontakcie z podłożem. Teraz przenieś uwagę na łydki, na kolana, na miednicę, na dłonie, łokcie, ramiona, całe ręce, klatkę piersiową, kark, szyję, głowę, twarz, skórę głowy, uszy, włosy na głowie. Całe ciało pełne życia i energii. Cud. Cud stworzenia.
Wyobraź sobie teraz, że znajdujesz się w swoim ulubionym miejscu. Gdzieś, gdzie czujesz się bezpiecznie, spokojnie, pewnie. Być może będzie to rodzinny dom, a może łąka pełna kwiatów lub zieleni, może plaża lub inne miejsce, tobie tylko właściwe. Stoisz tam i wiesz, że jesteś pod całkowitą ochroną. Obserwujesz to, co się wokół ciebie dzieje, podziwiasz. Masz świadomość tego, że tam jesteś. Nagle podwajasz się. Jesteś w dwóch postaciach takich samych. Robisz krok w bok, odchodząc na te pół metra od swojej drugiej, od drugiej ciebie, od swojej drugiej ja, osoby. Patrzysz na siebie i zdajesz sobie sprawę z tego, że jesteś teraz swoim aspektem duchowym, obserwującym swoje cudowne ciało, stojące tu spokojnie. I masz świadomość tego, że to dzięki niemu możesz doświadczać życia na ziemi. To ciało zostało na chwilę wstrzymane. Jest w takiej pauzie. Stajesz nad nim, trochę wyżej, tak aby mieć swobodny dostęp do jego głowy, bo za chwilę przeprowadzisz zabieg. Przykładasz na tę głowę obie dłonie z czułością i błogosławieństwem, z ogromną miłością i czcią, wiedząc, że za chwilę zrobisz coś, co zmieni bieg życia tego ciała i ciebie, bo jednym jesteście. Wiesz, że jesteś wspierana, że są wokół ciebie aniołowie, może twój anioł stróż, a może twój ród w swoim najwyższym aspekcie mądrości. Wiesz, że jesteś iskrą boską, która ma prawo wyboru i możliwość stwarzania swojego życia oraz że masz całkowite wsparcie i boskie błogosławieństwo.
Palcem wskazującym przesuwasz poziomo wokół głowy, dotykając jej. Począwszy od tyłu, nad uchem, na wysokości czoła, nad drugim uchem i znowu do tyłu. Twój palec rysuje światło. Widzisz ten lśniący okrąg na głowie. Podnosisz delikatnie górną część czaszki. Spokojnie, w zaufaniu, mimo że odczuwać możesz zdenerwowanie, jest to normalne. I wiedz, że wszystko jest w porządku, gdyż ten proces jest ważny i cenny, a ty jesteś w pełni zaopiekowana i chroniona całkowicie. Widzisz mózg, a na nim małe, szare prostokąty, niewielkie klipsy w różnych miejscach mózgu. Powiem Ci teraz, jak one działają i w jakim celu zostały założone. Są one przypięte w określonych miejscach zwojów nerwowych, ścieżkach neuronowych w różnych miejscach kluczowych naszego mózgu. Zawierają w sobie coś w rodzaju bateryjki i wypuszczają takie fałszywe impulsy. Ale również zadaniem tego klipsa, czyli sama nazwa o tym mówi, ściśnięcie, tak? Czyli jest to blokowanie określonej ścieżki zwoju, czy też meridian. Celem ich jest blokowanie naturalnych możliwości mózgu do łatwego przyswajania wiedzy, do szybkiej nauki, a tym samym lekkiego i skutecznego życia. Tworzą one pewnego rodzaju pozorne przeszkody życiowe po to, byśmy poświęcali jak najwięcej czasu na naukę rzeczy, przedmiotów trudnych dla nas, które być może czytamy, powtarzamy ciągle i w dalszym ciągu nie możemy ich zrozumieć, tracąc właściwie czas, nasze cenne godziny życia, zamiast po prostu żyć. I taka uwaga. Ten zabieg zdejmuje również tak zwaną karmę pracy, która obecnie i tak jest rozpuszczona, chociaż działa w wielu osobach jeszcze na ostatkach oparów.
Czyli takiej pracy, pracy i pracy bez celu i efektów poprawiających nasz byt. Ciągłe odpracowywanie. Dosyć już tego. Do tego właśnie służą te klipsy. Były one wcześniej użyteczne, lecz teraz już pora je zdjąć. Zatem delikatnie palcami rozpinasz pierwszy klips. Zdejmujesz i wrzucasz do miseczki tuż obok, unoszącej się w powietrzu. Może jest trzymana przez pomocnika. Zdejmujesz kolejne klipsy, powoli i spokojnie. Obserwujesz, jak ściśnięte wcześniej zwoje, ścieżki, będące do tej pory płaskie i przesuszone, zaczynają nabierać kształtu i życia. Idzie nimi impuls i energia. Spójrz głębiej. Skanuj swój mózg wewnątrz, by zdjąć je wszystkie. Być może są jeszcze po bokach, może pomiędzy fałdami, może koło szyszynki. Przyjrzyj się jeszcze na koniec i upewnij, że jest czysto. Widzisz, jak wszystko wraca do życia, jak każda część mózgu nabiera swojego koloru i kształtu, jak promienieje żywotnością i skutecznością, pełną gotowością do zaistnienia, już bez blokad. Od teraz może rozwijać cały swój potencjał. Delikatnie zamykasz czaszkę, dopasowujesz dokładnie, przesuwasz znowu palcem po tej samej linii. Twój palec to światło. Nacięcie zasklepia się i znika. Kładziesz dłonie ponownie w błogosławieństwie i składasz pocałunek na głowie. Następnie stajesz obok swojego ciała i patrzysz na nie z miłością i ekscytacją. Cóż życie pokaże? Jakie cuda będą miały miejsce? Jak rozwinie się twoja wyobraźnia? Jakie pomysły powstaną? Jak je będziesz realizować? Jaką przyjemność będziesz odczuwać podczas ich wypełniania? Jak dobrym człowiekiem będziesz?
Co dobrego do świata wniesiesz? A wniesiesz. Jestem tego pewna. Otwieraj się tylko na życie, swoim życiem. Łączysz się teraz ze swoim ciałem. Odczuwasz je w pełni. Życzę Ci pełni potencjału, pełni realizacji, wszelkiego dobrobytu i świetlistego życia. Pamiętaj, że jakikolwiek pozytywny wpływ na którykolwiek element świadomości ma oddziaływanie na całość świadomości. Wiedz, że ten proces działa również na Twój ród, na Twoje potomstwo, na Twoich bliskich. Zatem obserwuj, oczekuj najlepszego i żyj. Pozdrawiam serdecznie.